Co tu robisz A co mam robić? Pije! Zawsze działam w imieniu inosa. Przynieś mi coś do picia <noise> Mocny w gębie. Żal, biedaka. Mm. Dobrze posiedzieć przy żubrze. Żubr odpowiada każdemu. Red Bull, jest w prawym skrzydle. Smok musi dzielice jeść. Turbo nie musi dzielic jeść. Czemu nie możesz dokończyć budowy statku? Proszę jaki jesteś domyślny. Czemu nie możesz dokończyć budowy statku? Co to za kretyńskie pytanie? Czemu nie możesz dokończyć budowy statku? Już mnie o to pytałeś. Kto wie, może pewnego dnia rzeczywiście ci powiem. Czemu nie możesz dokończyć budowy statku? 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 go! Proszę, oto twój miecz Czekaj tylko, ty mały złodzieju Chciałeś grzybów? Mam dla ciebie kilka skór A, te są najlepsze Dobra robota, oto twoje złoto Mam wszystkie sześć kielichów Te nie są tak dobre jak mułowe grzyby, ale i tak je wezmę Proszę, mam dla ciebie jajo smoka Przestań kombinować Właśnie posiekałem kilka smoków. O cholera!